Siemaneczko, z tej strony Karmelowaty, witam was w odcinku z Rage:MP, dzisiaj ze sfera Five Life. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba, jeśli tak, no to na starcie wbijcie na Discorda, zostawcie łapkę pod tym filmem, no i napiszcie komentarzyk, ale nie musicie oczywiście tej łapki zostawiać. Jeżeli wam się film nie spodoba, no to możecie też łapkę w dół, nie? Oczywiście to jest wasza opinia. Czemu zaczynamy na menu? No, mój samochód wygląda jak wygląda, nie wiem czemu tak właśnie wygląda, nie jeździłem nim długo, więc trzeba go umyć. Dzisiaj ogólnie zajmiemy się mm, na serwerku tym, jak właśnie się zająć poza pracą, czymś innym i mam parę fajnych aplikacji, które wam w tym pomogą, ale aktualnie uruchomimy sobie tutaj mycie za stówkę, które trwa dziesięć sekund. Zobaczymy, jak moja blista potem będzie wyglądać. No, za chwilę się już o tym przekonamy. Za chwilę wam pokażę, o jakie aplikacje mi chodzi. Zobaczymy tylko, jak blista wygląda i sobie nią wyjedziemy. Twórzmy bagażnik, tam wody może... Aha, nie mogłem. Kurde, wody by trochę naleciało do bagażnika. By można było wodę wtedy sprzedać w jakimś baniaku pięciolitrowym. Żeby mieli za darmo po prostu tą wodę. Dobra, ale y, zobaczmy teraz te aplikacje, o których wam chciałem powiedzieć. E, wchodzicie sobie tutaj w aplikację, w F L Store i macie tutaj różne aplikacje, które mogą wam pomóc w tym, aby się czymś zająć na serwerze ciekawym. I ja patrzyłem na tą aplikację, gdzie chciałbym zobaczyć, jakie jest przyspieszenie mojej blisty od zera do setki, a dodatkowo myślałem o liczniku driftu, tylko że no nie wiem jak, jakim autem bym mógł to zrobić, więc yy, musiałbym najpierw jakieś auto sobie zakupić i dopiero wtedy się zastanowić tym, yy, czy to kupić, czy też nie. Mamy tutaj też, yy, że można yy, umieszczać reklamy yy, i możemy dowiedzieć się czegoś o pojeździe, więc o tym myślałem oraz dokładnie też o tym. Więc te dwie aplikacje sobie dzisiaj zamu- zakupimy, nie zamówimy, ale najpierw bym musiał podejść do bankomatu. Z tego co widziałem, jest on tutaj, bo trzeba sobie wpłacić na konto troszkę pieniędzy, bo tam z konta wszystko idzie, więc wpłacimy sobie te siedemset dolarów bodajże. Tylko czekajcie, mogę tu napisać, czy nie mogę? Aha, tutaj mogę, dobra. To był stan konta, nie wiem w co klikałem. Dobra, mamy wpłatę na konto i teraz właśnie będziemy mogli zakupić obie aplikacje. Dobra, więc najpierw zakupimy sobie aplikację, hmm, bodajże mój pojazd, proszę bardzo, kupione. Zobaczymy teraz, gdzie mamy tą aplikację. Ona powinna być chyba tu w menu gdzieś. Um, ustawienia. Chyba niezbyt.
Czekajcie, gdzie ona może być? Nie mam teraz zbytnio pojęcia, gdzie ona może być. Odświeżyłem sobie. To chyba weryfikacja aut. Aha, tu można w ten sposób, ok. O mnie. No tutaj raczej nie. Mm, hmm. Nie wiem, gdzie taką aplikację mógłbym sobie sprawdzić. Może wsiadanie do pojazdu coś mogę zrobić. Nie mam pojęcia, kurczę. Pierwszy raz się spotykam z tą aplikacją. No nie, no w ten sposób raczej to nie działa. Może jeszcze raz wejdziemy sobie w aplikację i zobaczymy. Aha, dobra, tu mamy tą a, aplikację. Okej. Włącz automatycznie światła. No w sumie można. Um, wyłącz autom... Aha, wyłącz, włącz. Aha, czyli to było teraz jest włączone jakby, nie? Czy nie? Teraz jest włączone, dobra. Um, I D systemowe, przebieg, silnik diesel. O, to będziemy mogli za chwilę zatankować. Um, ostatni kierowca. Ile sobie tu jeździłem. Okej. No nie ma nic tu takiego specjalnego do patrzenia. E, miernik przyspieszenia. To za chwilę się przejdziemy. E, możliwe, że na lotnisko sprawdzić e, właśnie mm, jak sobie odmierzyć po prostu to, czy, czy mój pojazd dobrze przyspiesza. Teraz sobie zatankujmy paliwko tutaj. Wciśnij, aby rozpocząć. Aha, okej. Zgasimy silnik. Ciągniemy sobie ręczny i będziemy sobie trzymać spację. Teraz zatankujemy sobie do stu procent, żeby było paliwko w furce. Widać, jak sobie dolary tutaj lecą. Mamy już trzydzieści pięć dolarów, nawet więcej w tym momencie. No diesel jest raczej tańszy tutaj od paliwa w sumie, jak w realu w sumie można się z tym kłócić, bo diesel ostatnio też sporo podrożał i jest droższy chyba z tego, co mi się wydaje, od paliwa. Ale jeśli mówię bzdurę, no to możecie, um, możecie mnie w tym w komentarzu poprawić. Przez przypadek kliknąłem guzik odpowiedzialny za nagranie na GeForce Now. W sensie na GeForce Now, na GeForce Experience, to chciałem powiedzieć. A teraz udajmy się po zatankowaniu na lotnisko. Mamy dużo paliwa, teraz moje auto powinno dość dobrze przyspieszać, albo nie na lotnisko, bo może być to e, illegal trochę, jakbym to tak powiedział. Mm, czemu w ten sposób? Nie można jakoś tu się dostać? No nie, tu jest nad. Też jest nad mostem. No trzeba jechać tak, jak już mówiłem. Czekajcie, chyba że jak zaznaczę sobie tu, bo dokładnie o to mi chodzi, o ten tutaj moment. No to właśnie poprowadzi nas inną drogą, krótszą. I tak tam, i tędy się udamy po prostu. I tam sobie zmierzymy prędkość, bo wydaje mi się, że to po prostu będzie tam legalne.
A nie na lotnisku, bo na lotnisku wydaje mi się, że po prostu na lotnisko nie można wjeżdżać, tak, tak mi się zdaje. Jeśli nie, no to... Jeśli w sensie można wjeżdżać na lotnisko, no to mnie poprawcie w komentarzu oczywiście. Jak z każdym innym, ja na tym serwerze długo nie grałem i też dużo nie gram, więc mogę pewnych rzeczy nie wiedzieć, regulaminów też zbytnio nie czytałem, a w sumie warto by było się dowiedzieć, jak to tutaj wygląda z takimi rzeczami, więc dobra. Nie wiem, czy tędy, tędy raczej nie będziemy tu mierzyć prędkości, pojedziemy sobie w ten punkt, który wyznaczyłem i stamtąd sobie zmierzymy tą prędkość. No dobra, już gdzieś tu można było zacząć, choć tu jest górka, więc lepiej w tą stronę, choć tu też jest górka. Dobra, ale tu mamy taki odcinek, który mi wydaje mi się... O Jezus, teraz po prąd jadę. Ale wydaje mi się, że tam, od tamtąd taki odcinek jest, gdzie byśmy mogli to na luziku sobie yy, na luziku sobie sprawdzić. Więc za chwilę się tu udamy. Czekajcie, gdzie tu można zawrócić? Z górki oczywiście nie, no bo to troszkę pomiar zepsuje. Więc tutaj sobie zjedziemy z tej górki i zobaczymy to stąd, jak to wygląda. Dobra, stąd można zacząć. Zobaczmy, co trzeba zrobić, aby taki test przeprowadzić. Wsiądź do pojazdu, włącz aplikację, kliknij uruchom. Aha. Okej. O Boże, dobra, to w ten sposób działa. Wyłącz pomiar, pocznij pomiar i lecimy. Zobaczymy, w ile się rozpędzi. pięć sekund i trzynaście setnych sekundy. E, w sumie, no, fajny czas bym powiedział. Są tysięczne, tak poza tym. E, tysięczne sekundy. E, ale wygląda to dobrze. pięć sekund nie jest to chyba zły wynik jak na auto w tej klasie. Ale co jeszcze bym chciał zrobić? E, aplikację sobie sprawdziliśmy. No to może wykorzystamy premię, która jest na serwerze i pojedziemy sobie na holowniki zobaczyć, czy coś się poprawiło z tym, z tą kwotą, którą dostawaliśmy za tą pracę. Pojedziemy sobie jeden kursik holownikiem i zobaczymy, jak to wygląda w tym momencie przy premii trzydzieści procent bodajże, więc bardzo fajna premia. I takie premie są co weekend, więc serdecznie Was zapraszam na serwer, dowiedzieć się, ile można sobie zarobić z taką premią. No i na takiej premii też możecie właśnie dorobić się e, na przykład mojej blisty, e, sobie tutaj żartując. E, ale oczywiście blista jest dalej w sprzedaży, zapraszam Was do zakupu mojej blisty.
Jak już mówiłem, osoba, która zakupi blistę ode mnie, będzie mogła nagrać ze mną odcinek właśnie o tej bliście i o e, sprzedaży tego pojazdu, a możliwe też, że i zakupie jakiegoś pojazdu osobnego lub wymianie z tą właśnie osobą. Ale to już wszystko do uzgodnienia, oczywiście do ustalenia, więc serdecznie Was zapraszam, e, żeby zakupić taką blistę, no tak jak już mówiłem, zapraszam Was e, po prostu e, albo do komentarzy, gdzie możecie o tym napisać mi, lub po prostu na Discorda się ze mną skontaktować. Dobra, zaparkujmy sobie tutaj. Tutaj się powinno parkować, nie tak jak tam ktoś sobie zaparkował koło holownika. Więc tak, tu sobie parkujemy moją blistę. Kurczę, że jeszcze ona jest ze mną. Jak widzicie, pielęgnuję tą blistę, no, yy, myję tą blistę, tankuję do pełna, naprawiam, więc yy, ogólnie auto jest yy, bar- bardzo nie dbam, dbam po prostu, więc serdecznie Was zapraszam do zakupu. Po prostu, no, warto, moim zdaniem warto. Dobra. Mm-hmm. Weźmy sobie taki holownik, którym możemy się udać do punktu, którym jest aż osiemset metrów od nas. Nie no, się śmieję. Jest dość blisko, bo ostatnio pamiętam, jak nagrywałem specjalnie o holownikach odcinki, to były dość daleko te e, punkty. A teraz e, nie jest to aż tak daleko i można tam na luziku sobie dojechać. Więc szybko pojedziemy, pięćset metrów zostało nam do celu. Ten odcinek akurat jest w ogóle nagrywany w niedzielę, więc e, jeżeli coś się zmieniło od poniedziałku na serwerze, no to cóż, nie mogłem wam tego pokazać, bo e, w poniedziałek po prostu nie mam je w domu i dlatego ten odcinek jest troszkę wcześniej nagrany, tak żebym nie miał problemów później, jak wrócę do domu jeszcze z nagrywaniem odcinka. Więc dlatego to tak wygląda, a nie inaczej. Ale fajną furkę mam tu do, do odholowania. E, czekajcie, jak to działało? To działało tym chyba. C T R L dokładnie. Tym to się robiło, sobie tak zawrócimy. Jest tu strasznie mało miejsca, ale powinno a, udać. O kurczę. Czekajcie, o, tu jest problem wykręcić z tym autem. I zbiłem lampę w tym aucie, przepraszam właściciela. Oj, jeszcze się otarłem, ale dobra, udało nam się wyjechać, to najważniejsze. E, więc szybko lecimy auto odstawić, zobaczyć, ile za taką, za taki przejazd sobie zarobimy. Z premią trzydzieści procent, jak już mówię wam, jest to też w prawym górnym rogu napisane, ile jest tej premii. Więc polecam ogólnie sobie popracować, ale czy polecam? To się okaże za chwilkę. Zobaczymy, jak ta premia wpłynie na nasz zarobek końcowy z tej, z tego przewozu tego auta po prostu, odholowaniu tego auta. W ogóle krzywo jakoś się scholowało, tak bokiem lekko leci, w sensie wystaje pona, poza holownik, poza obręb holownika po prostu, poza tył.
Ciekawe, że to nie poszło na linię po, tak prosto, tylko tak naokoło. Ciekawe, ale nie, nie mnie to oceniać, czemu tak się stało. I dostaliśmy sześćdziesiąt dwa dolary? E, czekajcie. Mm, tak, w sumie by się zgadzało, że jest ta premia. Mm, premii było chyba czternaście, bo tam czterdzieści siedem było za ten holownik, ale czy dalej jest to opłacalna praca? Nawet w sensie, czy jest to opłacalna praca z tą premią? No nie wiem. No jak widzicie, punkt mamy teraz siedem kilometrów stąd. Czy to się opłaca? No nie wiem. Nie mnie to oceniać, ale ja raczej bym nie pracował na tej pracy, bo jest ona trochę dosyć nudna jak dla mnie. E, bardziej mi się podobały takie prace jak konwojent czy kurier. E, a też nie wiem, jak się pracuje na sadzie, czy, e, czy zarabia przez wyścigi, jak e, taki komentarz chyba dostałem, e, że można zarabiać sobie przez wyścigi. Muszę to przetestować, ale przetestujemy to, gdy będę miał nową furkę, no bo tą furką nie widzę żadnych szans w wyścigach e, albo w kręceniu jakichś czasów. Dobra, ale już wam nie przedłużam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, no to zapraszam was do lajkowania tego filmu, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco. No i Discord macie w opisie. W opisie. E, Serdecznie was tam zapraszam, aby komunikować się ze mną, czy też z innymi widzami mojego kanału. Więc do zobaczenia w następnym odcinku, który już w piątek. Siemanko i cześć.